Hej, tutaj Marta Kruk z Codziennie Fit i dzisiaj w ramach akcji Znajdź dobrą energię, segreguj baterie. Mam dla Was trening, który idealnie obudzi Was rano i da kopa do działania. Do wykonania tego zestawu nie potrzebujecie żadnego sprzętu, więc chyba możemy zaczynać. Bierzemy głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech, pięknie i krok w bok. Zaczynamy od tego i teraz dodajemy ręce przód, tył. I proszę bardzo, mamy już step touch, czyli jeden z najbardziej podstawowych kroków fitness. Świetnie, to była dobra decyzja, żeby włączyć ten trening, bo uwierzcie mi, czy Wam się dzisiaj chce, czy nie, zaczęcie dnia od ruchu sprawi, że potem ten dzień będzie dużo, dużo lepszy i bardziej znośny. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Popatrzcie na mnie, przenoszę ciężar ciała z jednej nogi na drugą, lekko uginam się w biodrach, ręce daję na biodra i mamy step out, kolejny ruch fitnessowy. Jeszcze troszkę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Krążenia ramion do przodu, cały czas robimy step out i mocno sobie rozruszamy całą górę. Ona często jest bardzo spięta, bo dużo siedzimy. Często też siedzimy przed telefonem, garbimy się, więc trzeba tutaj trochę dać więcej mobilizacji, trochę więcej mobilności, trochę więcej ruchu. trzy, dwa, jeden. To samo do tyłu. Otwieramy klatkę, barki do tyłu, szerokie ruchy jeszcze. cztery, pięknie, trzy, dwa, ostatni raz. Ręce na biodra, wracamy do step outu. Super. Już myślę, że troszkę ciało się obudziło, troszkę czujemy się lepiej. Ja jestem pewna, że ten trening doda Wam energii, naładuje Wasze akumulatory, ale mam taką jedną uwagę. Pamiętajcie, że jeśli w domu macie zużyte baterie, to w procesie recyklingu jesteśmy w stanie odzyskać, uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent składników, dlatego warto pamiętać, żeby oddawać te zużyte baterie do odpowiednich miejsc zbiórki. Mocno wyciągamy rękę na skos. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super! Łyk wody, jeśli potrzebujecie. I pierwsze ćwiczenie, które będziemy robić, wracamy do podstawówki, robimy skipce. Dwie wersje dla osób, które nie mogą skakać albo robią to bardzo wcześnie rano i nie chcą nikogo obudzić. Wersja chodzona, hop i hop, dla osób, które mogą troszkę więcej sobie pozwolić.
Wersja klasyczna. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Lecimy. Raz, raz, raz. Ręce mocno pracują i uderzamy piętami o pośladki. Super. Pamiętajcie, wersja bez skakania jest równie dobra, zwłaszcza jeśli to my jesteśmy tymi domownikami, którzy wstają bardzo, bardzo wcześnie, najwcześniej z rodziny. Jeszcze troszkę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Super. Teraz ręce za głową i kierujemy łokieć do kolana. Jedna strona i druga. Ok? Weź głęboki wdech, wydech i lecimy. Łokieć do kolana, wróć. Tutaj spokojniejszy ruch, powoli. To, co robimy w tym ćwiczeniu, to pracujemy nad mięśniami brzucha. To właśnie tymi mięśniami próbujemy podnieść nogę, dotknąć łokciem kolana i obudzić trochę może zaspane mięśnie. Może nie wiecie, że je macie, ale macie. Gwarantuję. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Świetnie. Teraz stopy na zewnątrz, kolana na zewnątrz, ręce do góry, dotykamy podłogi i wracamy do góry. Przysiad sumo. Kolanka cały czas skierowane tam, tego pilnujemy. I lecimy. Dół, góra, dół, góra. Pięknie. Raz, dwa, raz, dwa. Wydech na górze. Wydech, wydech, wydech. Pięknie. Jeszcze raz, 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 raz. Cały czas trzymamy tempo. Wiem, że jest pewnie wcześnie. Uwaga, luz, ale daliście radę. Świetnie. Kolejne ćwiczenie, które ma dwie wersje. Wersja bez skakania, hop, albo wersja ze skakaniem, klasyczne pajacyki. Wybierajcie dowolną. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Lecimy. Raz, raz, raz. Pięknie, lekko napięty brzuch i kolana lekko pracują, tak? Nie robimy tego na sztywnych nogach. Nie, to jest no, no. Lekko zgięte, tak żeby lepiej amortyzowały nasze skoki, żeby te skoki były bezpieczne. Mocny wydech i raz, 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 raz. Pięknie. Trzy, dwa, jeden. Luz. Super. I ćwiczenie dotykamy ręką kolana. Raz jedno, raz drugie. Szybkie tempo. Budzimy się już. Już to jest ten czas w trakcie treningu porannego, kiedy się budzimy. Lecimy. Raz, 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 raz. Jeśli te tempo jest dla Ciebie za szybkie, możesz oczywiście je dostosować do siebie.
Ale zachęcam, po treningu kawa nie będzie potrzebna. Hop, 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 hop. Pięknie. Raz, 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 raz. Jeszcze troszkę. Luz i mamy chwilę przerwy, łyk wody. A ja Wam od razu powiem, bo mówiłam o tym, że warto oddawać baterie do odpowiednich miejsc, warto je recyklingować, bo zyskujemy dużo materiałów, ale gdzie to robić? Najlepiej takie zużyte baterie oddać do pszoka albo do pojemnika na zużyte baterie, które znajdziecie w szkołach, w urzędzie gminy albo w sklepach, które takie baterie sprzedają. Więc bardzo łatwo jest znaleźć takie miejsce. Nie warto tego gromadzić w domu. Lepiej zrobić też coś dobrego, oddać i to może jeszcze dalej komuś posłużyć. Dobra, koniec przerwy. Zaczynamy od nowa. Skip C. trzy, dwa, jeden. Lecimy. Raz, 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 raz. I rączki pracują, albo wersja hop, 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 hop. Pięknie. Ładujemy baterię. To jest właśnie takie dziwne w ćwiczeniach. Z jednej strony wydajemy tą energię, tak? I robimy, męczymy się, ale z drugiej strony ten trening bardzo dużo tej energii nam potem daje. Luz. Super. Dotykamy ziemi. Wracamy. W przysiadzie sumo. Uwaga. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy. Dół, góra, dół, góra. Jeszcze dół, góra. Mocny wydech. Pięknie. Super. Ja właśnie to lubię w ćwiczeniach, że nawet jak mam taki dzień, naprawdę nic się nie chce. Człowiek chce się zawinąć w koc i udawać, że jest naleśnikiem ludzkim. Nawet krótki ruch, krótki trening, krótki spacer trochę tej energii dodaje, nawet jeśli trzeba się zmotywować, żeby do niego iść. Luz, ręce za głową, łokieć do kolana. Raz jedna, raz druga strona, ok? osiem sekund jeszcze, mamy przerwę, więc na bogato. trzy, dwa, jeden. Lecimy. Łokieć, kolano, wróć. Wolniejsze tempo, napinamy brzuch. Raz. Pięknie. Raz. Raz. Mocny wydech. Świetnie. Super. Jeszcze raz. Raz. Starannie, powoli, nie musicie się tutaj śpieszyć.
Luz i pajacyki wersja chodzona lub skacząca, bardziej dynamiczna. Dwa ćwiczenia i kończymy tą poranną gimnastykę, więc lecimy z tematem. Trzy, dwa, jeden i rura. Hop, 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 hop. Napnij brzuch, uśmiech na twarz. To jest świetne, że robisz coś dla siebie właśnie. Ja to zawsze podziwiam takich ludzi. Uważam, trzeba ich podziwiać. Większość śpi albo ciągle szuka wymówek, a wy włączyliście film z poranną gimnastyką, więc brawa dla was, pajacyku. Jeszcze hop, hop, trzy, dwa, jeden, luz. I ostatnie ćwiczenie, dotykamy kolan. Uwaga. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i lecimy. Raz, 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 raz. Oddychamy. Ostatnie sekundy naszej pracy. Możecie potraktować ten trening jako takie, taką szybką kawkę, wiecie. W przerwie w pracy, nie musicie go robić rano. Jako pobudzenie, doładowanie baterii. Uwaga, luz. Brawo, świetna robota. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy wspólny trening. Mam nadzieję, że czujecie się doładowani energią i gotowi na rozpoczęcie dnia. I pamiętajcie, jeśli chcecie wiedzieć więcej o tym, gdzie oddawać zużyte baterie, to wszystkie informacje znajdziecie na stronie akcji, link w opisie. A na dzisiaj to już wszystko i potreningowa piąteczka do Was leci. Pa!